Pierwsza wizyta profilaktyczna z małym dzieckiem po jego urodzeniu powinna odbyć się do drugiego tygodnia. Na pierwszej wizycie jest tworzona przez lekarza odpowiednia dokumentacja dotycząca dziecka, która posłuży lekarzowi później przy dalszej obserwacji wzrostu i rozwoju tego dziecka. Na tej pierwszej wizycie, jak również na kolejnych, dziecko będzie zmierzone, zważone, będzie przeprowadzona rozmowa z matką dziecka, w jaki sposób jest dziecko żywione. Będzie matka poinformowana o tym, jakie szczepienia będzie przechodziło dziecko w następnych miesiącach oraz w jaki sposób będzie prowadzona profilaktyka tego dziecka, czyli w jaki sposób powinna być podawana witamina D trzy oraz dobrze jest, żeby na każdą wizytę rodzice przygotowywali się, mając przy sobie listę pytań do lekarza, która to posłuży im do tego, żeby rozwiać ich wszelkie wątpliwości.